No, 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 smutna Sayori. Smutna Yuri, powiedzmy, że smutna. I smutna, a nie, nie ma Natsuki, a Monika jest jebaną suką, więc się nie liczy, czy jest smutna, nienawidzę cię.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Doki Doki Salvation. Moi drodzy, ostatni odcinek skończyliśmy właśnie w tym momencie, dokładnie przed romansem między Sayori a głównym bohaterem. No patrzcie, patrzcie na te oczka. Tutaj dojdzie do mocnego, bardzo mocnego cimci-rimci, więc moi drodzy, bez żadnego przedłużania, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekaliście dokładnie na ten odcineczek z Doki Doki, bądź ogólnie po prostu. Jeśli czekaliście na Doki Doki i chcecie więcej i więcej i więcej Doki Doki, poprzedni odcinek wbił naprawdę bardzo dużo lajków, więc ja naprawdę bardzo się cieszę i możecie to powtórzyć w tym odcineczku, jak również komentarze. Zróbmy pod tym odcineczkiem aktywność, jak myślicie? Napiszcie komentarz, co się wydarzy właśnie teraz, jak się potoczą losy Sayori i głównego bohatera w tym momencie. Czy dojdzie do cimci-rimci? Czy ewentualnie Monika przyjdzie i nam przerwie i będzie dupa? Mam nadzieję, że nie wykrakałem, bo się naprawdę bardzo zdenerwuję. Tymczasem patrzę się teraz na definicję piękna. Czy to się naprawdę dzieje takiemu gościowi jak ja? To jakby marzenie się spełniało. Sayori? Jesteś do tego pewna? Sayori powoli kiwnęła głową, patrząc się prosto w moje oczy. Przełknąłem ślinę. Naprawdę nie jestem pewien, co mam robić. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Uspokój się, główny bohaterze. Będzie dobrze, będzie dobrze. Przestań, kurde, tyle rozmyślać. Jesteś jak te wszystkie postaci z anime. Przestań tak rozmyślać, ale chcę jej pomóc, poczuć się dobrze. Zanim dojdziesz do jakiegoś wniosku, to ona pójdzie albo po prostu stanie się noc, więc uspokój się. To jest to, co mężczyzna powinien zrobić, prawda? Ogarnij się, główny bohaterze, przestań tak myśleć. Urhara, widzisz już się ciebie pyta, czy wszystko jest z tobą w porządku. He? Kocham cię. Ja ciebie też. Prawie instynktownie, powoli przesunąłem swoją lewą rękę, by rozpiąć jej... Okej, tego się nie spodziewałem. Naprawdę myślałem, że to zostanie przerwane albo coś w tym stylu. Nie spodziewałem się tego. Rozpiąć jej spodenki i delikatnie przesunąłem swoją drugą rękę pod jej bluzkę. Nie! Dlaczego przerywnik? Ej! I już po wszystkim. Powoli otworzyłem swoje oczy. Zajebiście! Dzięki! Po prostu wszyscy czekaliśmy właśnie na ten moment i co? I przerywnik. Czuję się bardziej wypoczęty niż przez większość dni. No domyślam się. Moja lewa ręka obejmowała Sayori, trzymając ją mocno. Kurde, ostatnia noc była niesamowita. To fajnie, fajnie. Ja się bardzo cieszę. Delikatnie pocałowałem Sayori w czoło, by ją obudzić, ale w końcu, moi drodzy, mieliśmy w sumie cimci-rimci. Pominięte, ale było. Była pikanteria. Wstawaj, Sayori. Nadal mamy szkołę.
Ech, jeszcze 5 minut, jest mi zbyt wygodnie. Czy mógłbym jej odmówić? Położyłem się z powrotem na swoją poduszkę i zamknąłem oczy na kolejne 5 minut. Sayori i ja wyszliśmy razem z mojego domu. Wygląda na to, że każdy ma dziś wspaniały dzień. Ludzie mają dużo wigoru, kiedy wykonują swoją codzienną rutynę. Sayori niczym się nie różni. Ui, czuję się, jakbyśmy szli na przygodę. Widzę, że jesteś dziś w dobrym nastroju. Cóż, czemu miałabym nie być? Ostatniej nocy sprawiłeś, że poczułam się taka wyjątkowa. To fajnie, ja się bardzo cieszę. No, czuję, jak moja twarz robi się różowa. Ja poczułem to samo. Obejmuję swoją ręką Sayori i przyciągam ją bliżej siebie. Dzisiaj będzie świetnie. Dzisiaj było świetnie. Okej, jest zbyt dobrze. Zbyt dobrze, zaraz coś się tutaj wydarzy. Nawet nauczyciele byli w bardzo radosnym nastroju. Naprawdę coś się zaraz jebnie. Nie ma żadnej pracy domowej na weekend. To tym bardziej zaraz coś się jebnie. Mam nadzieję, że dziewczyny miały równie niesamowity dzień co ja. Hej ludziska, co tam u was wszystkich? Nie dostałem odpowiedzi. Sayori, Natsuki i Yuri stoją wokół biurka z przodu sali. Ludzie, co jest? Co się dzieje? No co się dzieje? To wiersz. Jaki wiersz? Od Moniki. Co się dzieje? Wiersz? Może ten, nad którym wczoraj pracowała. Podchodzę do biurka, by samemu to zobaczyć. Rzeczywiście, lekko pogięty kawałek papieru leżał na biurku. Jej pismo jak zawsze rozpoznawalne. Nawet jej głos wydaje się odbijać echem przez słowa. Głośny, niekończący się szum. To wszystko, co naprawdę znam. Świat pełen nieskończonych wyborów i postanowiłeś mnie opuścić. Pióro w ręku, nie mogę już znaleźć siły, by się poruszyć. Siła odebrana mi przez moją jedyną miłość. Nie jestem już odważna, ani mądra, ani piękna, ale jesteś tam. Wiem, że wciąż tam jesteś. Jednym ruchem pióra mogę to wszystko zakończyć. Koniec końców, wszystko co dobre musi się skończyć. O czym ty mówisz? W sensie, co ty dokładnie chcesz skończyć, Monika? Ten wiersz. Nie jestem ekspertem w skojarzeniach i określeniach, ale jeśli jest coś, co mógłbym wyciągnąć z tego, to to, że z Moniką rzeczywiście jest coś nie tak. Znaczy, główny bohaterze, z Moniką zawsze było coś nie tak. Wątpię, żeby Monika chciała zrobić coś w tym stylu, co zrobiła Sayori. Nie wydaje mi się. Monika jest zawsze od babrania w plikach, jest największą mędą. To musi być jej powrót do klubu literackiego. Może jest zbyt przytłaczający czy coś. Gdzie ona jest? Czy wy tylko znaleźliście to tutaj? Yuri kiwnęła głową. Masz jakiś pomysł, co to może znaczyć? Mogę spróbować to wyjaśnić. Sądząc po jej sposobie pisania, wygląda na to, że ona coś porzuciła. Czuje się uwięziona. Uwięziona? Ale jak? Nie rozumiem. No bo jest w grze, ona wie, że jest w grze. Tak jakby Monika była niezdecydowana co do wszystkiego. Uspokój się, Natsuki, mam nadzieję, że kurde nie usunie nam wszystkich plików albo dziewczyn. Ona naprawdę może mieć kłopot. Mam nadzieję, że nie. Wybacz, po prostu się martwię, okej? Cóż, na pewno niczego nie zrobimy siedząc tutaj. Wyjdźmy wszyscy i poszukajmy jej. Dobry pomysł, chodźmy znaleźć Monikę. Dobra, ale nie róbmy tego tak chaotycznie, tylko Pomyślmy, gdzie ona może być, na przykład tam, gdzie gra na pianinie. Ani śladu Moniki. Yuri wygląda na lekko zestresowaną, więc postanowiłem zapytać, o co chodzi. Hej Yuri, w porządku? O, w porządku, tylko trochę się martwię. Ten wiersz to po prostu nie wygląda dobrze. Ciężka atmosfera często zwiastuje coś okropnego, co ma się dopiero wydarzyć, ale jestem pewien, że wszystko będzie dobrze. No będzie, będzie, będzie. Ja o to... Ała, ale ja o to zadbam. A, racja, przepraszam. No właśnie, nie przepraszaj, też się boisz, więc to jest naturalne. Yuri lekko się uśmiechnęła, oj, oj, musi się czuć naprawdę zestresowana tym wszystkim, zważając na to, że to ona naprawdę zrozumiała, co Monika chciała przekazać przez ten wiersz. Chodźmy sprawdzić las, w którym mieliśmy piknik. Okej, dobry pomysł, Yuri. Tutaj też nie ma jej śladu, wątpię, żeby tutaj była. Szukaliśmy już jakąś godzinę, spróbujmy jakieś takie charakterystyczne miejsca. Mówię, tam gdzie gra na pianinie, albo w moim domku, albo w jej domku, albo już nie wiem. Próbowaliśmy ją wołać, ale bez skutku. Hej, Sayori, masz coś przeciwko, byśmy się rozdzielili i sprawdzili naszą okolicę? Tak będzie szybciej. Powinnaś sprawdzić kawiarnię. Yuri i Natsuki, wy powinniście sprawdzić przystań. Zrozumiano. Zadzwoń, jeśli ją znajdziesz. Spoko, spoko, jasne. Idę z powrotem do swojego domu, próbując myśleć, gdzie Monika mogłaby zniknąć. Może do księgarni, albo do sklepu odzieżowego. Jeśli próbowała ochłonąć, mogło to by być jedno z tych miejsc. Wydaje mi się, że jest właśnie w moim domku. Może poszła się zbadać z powrotem do szpitala, potem tam zajrzę. Nie. Kurde, nie, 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 głupie wybory. Głupie wybory. W domku moim może siedzieć, albo w jej domku. W żadnym z tych miejsc jej nie ma w tym momencie. Ale chodźmy do szpitala, to jest takie najbardziej sensowne. Natomiast mówię, wątpię. Kiedy podszedłem bliżej wejścia do swojego domu, spostrzegłem, że coś tu nie gra. Co to do cholery? Czy zostawiłem moje drzwi otwarte tego ranka? Wiedziałem, wiedziałem, że tam będzie. Nie, mógłbym przysiąść, że zamknąłem je na klucz. To dziwne, czy ktoś się włamał? Biorę głęboki wdech i wchodzę do swojego domu. Patrzę na swoje otoczenie. Wszystko wydaje się być nietknięte. Ani śladu, by ktoś tu wszedł, ale ktoś tu musiał wejść. Jestem pewien. Poszedłem do kuchni, wszystko wydaje się w porządku. Pewnie powinienem poszukać czegoś do obrony. Może czytanie tych mang mi się opłaci. Wziąłem szczotkę z kuchni i trzymałem blisko siebie. Kuźwa, co to za broń jest? Jesteś w kuchni! Jesteś idioto w kuchni! Masz noże, masz przeróżne rzeczy. Nie wiem, masz nawet ten młotek, którym napieprzasz mięso. A ty wziąłeś szczotkę! Kurde, szczotkę! Kontynuowałem szukanie jakichkolwiek śladów czegoś nietypowego. Sprawdzam salon, w porządku. Sprawdzałem łazienkę, czysto. Podszedłem z powrotem do kuchni. Nic się nie zmieniło, kiedy tu wszedłem. Sądzę, że pozostał tylko mój pokój. Czuję, jak moje nerwy szaleją. Sama myśl, że ktoś się włamał, jest i tak dość zła, ale ktoś obecny w moim pokoju? To mnie przeraża, ale muszę to sprawdzić. Delikatnie otwieram drzwi. Monika?
Co jest do cholery? Co się dzieje, Monika? Monika, Monika, dlaczego płaczesz? Spokojnie. Jestem w szoku, widząc Monikę leżącą na podłodze w pomiętym mundurku z twarzą pokrytą łzami. Widzę pistolet w jej dłoni, dokładnie Nambu. Dlaczego do cholery w ogóle ma pistolet? Słyszę jej szlok i widzę też jej łzy spadające na podłogę. Monika, co się dzieje? O, to ty, Urhara, ja nie widziałam, jak wchodziłeś. Jak nie widziałaś? Pewnie słyszałaś, jak łaziłem po całym mieszkaniu, a sądzę, że to była tylko kwestia czasu, zanim mnie ktoś znajdzie. No jesteś w moim domku, to raczej. Monika, mów do mnie. Po prostu uspokój się. Urhara, nie sądzę, byś mógł mi w ogóle pomóc. To wszystko stało się nie do wytrzymania, ale o co chodzi, Monika? Co się dzieje? Dobra, teraz cię wysłucham. Pierwszy raz w historii Doki Doki stanę i cię wysłucham. Staram się jak mogę, by się uspokoić i powiedzieć jej coś sensownego, ale kiedy patrzę na pistolet, to staje się jasne, co ona chce zrobić. Monika, odłóż pistolet, dobrze? Możemy o tym porozmawiać. Nie, ty nie rozumiesz! Nic tu nie jest prawdziwe, wiesz? Żadne z was nie jest prawdziwe. To wszystko to tylko jakaś gra! Niszczyłam wasze życia, sprawiałem wam nieszczęścia. Monika teraz zaczęła trochę głośniej łkać. Ja wiem, że ty mi nie wierzysz, więc sprawię, byś mi uwierzył. Czekaj, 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 mam tutaj pliczek, w którym jest coś takiego przetłumaczone. Dobra, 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 mam to. Nic tu nie jest prawdziwe. Ta gra to okrutny świat, w którym nie można znaleźć szczęścia. Ej, ja na początku odcineczka, główny bohater odnalazł szczęście. Próbowałem cię kochać, naprawdę, ale ta jebana gra mi na to nie pozwoliła. Czy teraz mnie słyszysz? Czy słyszysz, jak cierpię? No słyszę, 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 Monika. Spokojnie. Cały czas cię słyszymy. Co to jest? Czym są te wizje? Depresja Sayori, znęcanie się Moniki, wypadek samochodowy. To wszystko jej wina? Kawałki układanki łączą się ze sobą jak puzzle. Dopiero na to teraz wpadłeś? Nie, nie wierzę. Gniew zaczyna wypełniać każdą żyłę w moim ciele. Zanim mogę cokolwiek powiedzieć, Monika przyłożyła lufę pistoletu do swojej... Nie, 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 dobra, Monika, przestań, proszę, proszę, proszę. Tak bardzo przepraszam. Wciąż cię kocham. Pociąga za... Co się stało? Nie wystrzelił. Monika, odłóż to! Zanim spróbowała pociągnąć za spust ponownie, podbiegam do niej i łapię jej nadgarstek. Nie lubię cię, Monika, ale też nie chcę, żeby to się skończyło tak dramatycznie. Po prostu mogę usunąć twój plik. Biorę pistolet, wyrzucam magazynek i oczyszczam komorę. Wiek amunicji zapobiegł wystrzałowi. Włożyłem rozładowany pistolet do swojej kieszeni. Monika kładzie głowę w swoje dłonie i znów zaczyna łkać. Jestem w ciężkim szoku. Co miała na myśli, mówiąc, że to wszystko to tylko jakaś gra? Kawałki układanki zaczynają składać się w całość. Nagle moje drzwi się otwierają. Urhara, jesteś w domu? Martwiliśmy się. Sayori i reszta weszli razem do mojego pokoju. Dlaczego Monika jest tutaj? Dlaczego ona płacze? Kogo to obchodzi? I tak nic nie ma znaczenia. Trzy dziewczyny patrzyły się na siebie zdezorientowane. Co masz na myśli? Co tu się dzieje?
Okej, chyba główny bohater w końcu sobie uświadomił, że to jest tylko gra. Ona próbowała zabić was wszystkie, ale teraz, kiedy się jej nie udało, wyciągam pistolet ze swojej kieszeni, by to stało się jasne. Niespodziewanie Yuri wyszła do przodu. Urhara, skąd wiesz, że to było jej intencją? Czuję, jak gniew znów we mnie się wzbiera. Nie rozumiesz? Ten cały czas mieszała w waszych cholernych łbach! Usuwała wspomnienia, sprawiała, byśmy mieli nieszczęśliwe życie i nie chciała, by ktokolwiek z nas był szczęśliwy. Główny bohaterze, to troszkę dziwnie dla nich zabrzmi, jak powiesz, że mieszała w ich łbach. Sayori, ona pogłębiała twoją depresję, byś mogła się zabić. Monika, czy to prawda? O, jednak mi uwierzyły. Monika wyjrzała ze swoich rąk. Przestań już wszystko ukrywać, teraz wyznaj prawdę. Jej twarz jest czerwona i pokryta łzami. Powoli kiwnęła głową i wróciła do szlochania. Sayori lekko westchnęła i położyła swoją głowę na moim ramieniu. Ona wam sprawiła ten cały ból? Czuję gniew, jakiego nigdy wcześniej nie czułem. Czy oni zaraz masakrują tę Monikę? Co jeszcze zrobiłaś, Monika? Dlaczego nie wyjaśnisz innym, co zrobiłaś? Monika nie podniosła na nas wzroku. Odpowiadaj! Co ty do cholery zrobiłaś? O czym mówi Urhara, Monika? Co ty nam zrobiłaś? Ja wszystko pogorszyłam. Możesz jaśniej? Słyszę frustrację w głosie Natsuki. Twój ojciec i wypadek samochodowy. Rozbiłam go. I umyślnie chciałam, by twój ojciec skrzywdził cię bardziej. Natsuki wyglądała na absolutnie wściekłą. Zmasakrujemy ją zaraz. Biegnę w stronę Moniki, ale zatrzymuję się przez nagłe krzyki Yuri. Natsuki patrzy raz jeszcze na Monikę, po czym poszła uspokoić Yuri. Spoglądam na Monikę. Słowa nie są w stanie opisać, jak się teraz czuję. Monika spojrzała na mnie. Poruszała ustami, jakby mówiła: usuń mnie. Dobra, dobra, czekaj, mogę to zaraz zrobić. Monika, czy ty widzisz, gdzie ja w tym momencie jestem? Hi, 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 hi. Patrz, co ja tutaj mam, Monika CHR. Ocal ją, usuń ją. O nie. Nie, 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 nie dawajcie mi takich wyborów. Ale po tym wszystkim, co zrobiła i co może dalej odwalać, boję się ją zostawić. Więc myślę, że najsensowniejszą opcją będzie usunięcie jej. Ona będzie zawsze odwalać. Zawsze będzie nam mieszać w plikach. Zawsze wszystko niszczyła. Wyciągnąłem pistolet, ale nie, myślałem, że w plikach, w plikach, w plikach, trzymając go za lufę. Nie, nie, nie. Gniew wciąż we mnie buzuje. Patrzę na Monikę, kiedy bierze ode mnie pistolet. Spojrzałem w dół i patrzyłem, jak podnosi magazyn. Nie, nie, ja chciałem usunąć. Wiesz, to zabawne. Lufa pistoletu jest znów przyłożona do jej skroni. To nie jest tak, jak sprawy miały się potoczyć, ale już dokonałeś wyboru i teraz to do mnie dotarło, że nie wiem, jak mam cię kochać, więc zostawię cię. Ej, ale ja chciałem po prostu cię usunąć, nie chciałem tak dramatycznie, naprawdę nie chciałem tak dramatycznie.
Monika CHR została usunięta. Monika CHR została usunięta. Monika CHR została usunięta. Monika CHR została usunięta. Czy coś będzie po tym? Cały czas jest to samo. Monika CHR została usunięta. Ej, ale ja chcę dalszy bieg tej historii. No Monika już nie istnieje. Czy gra bez Moniki nie może po prostu funkcjonować? Nie może działać? Monika! Monika! Proszę cię! Nawet jak cię nie ma, to musisz odwalać! O, o, o! Czekajcie, coś się pojawiło, coś się pojawiło. Mamy wierszyk. Zbawienie jest zależne, to naprawdę zależy od twojej sytuacji życiowej. Kiedy rzeczywistość zostaje ci odebrana, a ty zostajesz wrzucony w nieskończoną otchłań bólu, cierpienia i horroru, twoje ciało ma tendencję do przejmowania i przechodzenia w tryb przetrwania. Wszystko w próbach uwolnienia się z więzienia tortur, więc w pewnym sensie ten wynik był moim zbawieniem. Jestem pewien, że to było twoje. Dziękuję za uczynienie klubu literackiego niesamowitym miejscem. Będę cię trzymać w moim sercu. Zawsze. Na zawsze twoja Monika. Sprawiłaś teraz, że poczułem się źle. I co teraz? Minęło już kilka tygodni. Okej! Mamy wydarzenia, wszystko stało się szare. Relacje między mną i innymi rozpadły się. No co ty gadasz? Natsuki i Yuri opuścili klub kilka tygodni temu i nie widziałem ich od tego czasu. Sayori i ja również nie radziliśmy sobie najlepiej, czyli z Moniką było źle i teraz jak jej nie ma, jest jeszcze gorzej. Ona i ja, pozostali członkowie rozpadającego się klubu literackiego. Cały czas mam wizję z tamtego dnia. Ja dałem jej pistolet. Pomogłem mojej przyjaciółce. Nie, nie, ja chciałem ją po prostu tylko usunąć z plików. Nie chciałem tak dramatycznie, naprawdę. Przepraszam! Czy to był na pewno dobry wybór? Czy śmierć na pewno była jedyną opcją, jaką miała? Przepraszam. Kiedy pakuję swoje rzeczy, słyszę lekkie kroki, kiedy ktoś wszedł do sali. O, hej! Nigdy tak nie przychodzisz, by się ze mną spotkać. Co tam? Możemy porozmawiać? Oczywiście, co jest? Co się dzieje? Sayori zaciska zęby i zaczyna płakać. Co się dzieje, Sayori? Moje serce przyspieszyło. Urhara, ja chcę... Sayori lekko łka. Dlaczego znów czuję się bezużyteczny? Dlaczego to zrobiłeś? Przepraszam! Co? Dlaczego dałeś jej pistolet? Ona nie musiała ginąć. Przepraszam! Na jej pogrzebie. Wszystko to do mnie dotarło. Ja wiem, jak Monika się czuła. I ja też chcę odejść. Nie, nie, nie mów tak! Chciałem ją przytulić, ale ona nie odwzajemniła uścisku. Prawie jakby wszystko, przez co ona przeszła, było na nic. Trzymam ją mocno w nadziei, że ostatecznie odwzajemni uścisk, ale to się nigdy nie stało. Płaczę, płaczę i płaczę. To wszystko, co teraz słyszę. Wszystko staje się czarne. Łkania mojej jedynej miłości odbijają się echem w mojej głowie.
O nie, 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 nie. Skończyło się dramatycznie, koniec, skończyło się bardzo dramatycznie. Chciałbym to zmienić w tym momencie, przepraszam. Myślałem, że to będzie najbardziej sensowna opcja, biorąc pod uwagę, co Monika zawsze robiła, co ona robiła z plikami, co robiła z dziewczynami, że wszystko, no moi drodzy, generalnie wszystko było dobrze i ona co chwilę coś babrała, a to właśnie z tym wypadkiem samochodowym, a to na przykład z Natsuki. W pewnym czasie była smutna, później radosna, smutna, radosna. No wydało mi się to takie najbardziej sensowne. Usunąć ją z gry, bo to tylko postać 2D. Nie sądziłem, że tak źle się skończy. Jeszcze to nie jest koniec. Moi drodzy, jeśli ten odcineczek dojdzie do na przykład 3000 lajków, napiszcie również komentarz, czy chcielibyście zobaczyć to drugie zakończenie. Jeśli bym ocalił Monikę, to piszcie, piszcie, piszcie w tym momencie komentarze, zostawiajcie te super kciuki w górę i pociśniemy sobie z drugim zakończeniem. Ocalmy wtedy Monikę. No. Tak, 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 tak zróbmy. Przepraszam. Jeszcze raz przepraszam. Ja chciałem dobrze przez cały czas. Całą serię chciałem dobrze. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję prześlicznie za cały odbiór tej serii, która moim zdaniem była naprawdę niesamowita. Bardzo spoko był ten modziak Doki Doki Salvation. Czasami się troszeczkę dłużył, co prawda, natomiast ogólnie naprawdę mega, mega, mega fajny. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Również przypominam o możliwości wspierania kanału w opisie tego filmu. Niebieski guziczek, wesprzyj. Wszyscy wspierający dostają przeróżne bonusiki, a ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Asaksowi. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, hejos, do następnego odcineczka, właściwie do ostatniego odcineczka z Doki Doki Salvation, gdzie sobie sprawdzimy, co by było, jakbyśmy ocalili Monikę.